Federacji Prime M M A. Wszyscy już myśleli, że umarli, a, a oni zaskoczyli. Kilka dni temu na ich profilu pojawiła się grafika promująca piątą odsłonę Prime, która ma odbyć się pierwszego lipca tego roku w wrocławskiej hali Orbita. Na grafice promującej zobaczyliśmy Bagietę oraz Dona Kasjo. Bagieta zapewne będzie zawodnikiem, który wystąpi na tej gali. Natomiast Kasjo można by się zastanawiać, czy został tu wstawiony jako włodarz, czy jako zawodnik, ale on sam na wywiadzie już potwierdził, że będzie na Prime piątce się bił. Swoją drogą tak mi teraz przyszło do głowy, czemu Don Kasjo jeszcze nie miał współpracy z zegarkami Casio? To byłoby strasznie dobre kolabo.
Hmm. Dobrze. Um, jeśli wiem, że tam Kasjo podszczypywał Boxdela na jakichś wywiadach, że walka w M M A, no i mm, uważam, że ta walka by im oddała, jakby Fame się na nią zgodził. No ale z drugiej strony, gdyby Fame się na nią zgodził, no to by złamali ten układ z High League'iem i by pokazali, że jednak można łamać ich kontrakty, nie? Więc pytanie, co zrobią? Czy gdzieś te własne zasady przekreślą, które sami ustalili, czy jednak... No bo uważam, że akurat ta walka by im oddała w pay-per-view, nie? Myślę, że tak. Że Boxdel kontra Kasjo w walce wieczoru w M M A. I Boxdel, uważam, mógłby wygrać w M M A. No bo, bo wiadomo, w boksie nie ma szans. No ale myślę, że do tego nie dojdzie. Z tego przynajmniej, co się dowiedziałem. Popraw Deda, nie.
Nieważne. Ważne jest to, że włodarze Prime'u ogłosili pierwsze zestawienie, w ramach którego zmierzą się ze sobą Lupa oraz Wielki Bu. Pojedynek z
Nie, nie, nie. Tu już Gimper podaje fake newsa, bo w walce z Lupą zawalczy
sobą
Wielkubu. To jest jakaś, yy, to jest yy, odmiana Wielkiego Bu. Bo tak jak Bubu, nie? W Dragon Ballu miał różne formy. I yy, być może tutaj też się przekształcił Wielki Bu w Wielku Bu. To też pokazuje cały Prime, że oni robią publika- szykowali się na zrobienie komunikacji i publikacji tak, tak, tak długo i zrobili literówkę. Ja rozumiem zrobić literówkę gdzieś tam, jak się robi odcinek YouTube'owy, że jest bardzo dużo tekstu i tak gdzieś tam się zrobi błąd ortograficzny albo coś, jak się tam przez czterdzieści minut tłumaczy, robi napisy, no ale tutaj no to dziwne, nie? Że nikt, nikt nie spojrzał. No ale zdarza się, no.
Lupa oraz Wielki Bu. Pojedynek z grubej rury, jeżeli chodzi o kategorię wagową, ale niekoniecznie jeżeli o zasięgi i budżet dotyczący tej walki. Także zobaczymy, czy pojawią się jeszcze bardziej medialne zestawienia. Swoją drogą na grafice zrobili literówkę i Wielki Bu został ogłoszony jako Wielku Bu. To tak nieładnie. Jeżeli chodzi o Wielkiego Bu, to jest to swoją drogą postać kontrowersyjna, bo jego występ w Federacji F E N prawie został odwołany. A ma to związek z kryminalną przeszłością tego zawodnika, która została mocno naświetlona w materiale twórcy Nie wiem, ale się dowiem. On sam wypowiadał się wtedy Na Insta Stories, nie kryjąc swojego rozżalenia, zwracając uwagę na to, iż kryminalność jest już dawno za nim, a on sam chciałby normalnie funkcjonować, bo od wielu lat nie ma żadnych problemów z prawem i mocno się zmienił.
No bo
Do walki Wielkiego Bu na Fenie finalnie doszło i ją
A informacje dostałem od szalonego reportera, więc na pewno są prawdziwe.
wygrał, natomiast zdecydowanie angażowanie jego osoby jest w jakiś sposób kontrowersyjne. Póki co zasięgi na postach wrzuconych przez Prime nie powalają. Post ogłaszający powrót federacji nie zebrał nawet dziesięć tysięcy polubień, a te granice dosłownie delikatnie przeskoczyło ogłoszenie Wielkiego Bu. Tak czy
A to co? Co? Przecież jak był w aferkach, to gadał, że mnie lubi i, co, i coś takiego, a nagle, że mnie nie lubi. Chyba szukają przeciwnika dla Bagiety i kazali mu poddymić. Bo za co miałby mnie nie lubić, jak ja się za bardzo nie wypowiadałem nigdy na jego temat i ogólnie przez ostatnie miesiące się nie wypowiadam na żaden temat jakoś mocniej. Kurwa mać. <laughs> Nagle mnie nie lubi. <laughs> To jest niesamowite. O! Nie, to z Jasiem Kapelą, okej. A o mnie co niby? Co ciekawe, wśród osób, których Bagieta nie lubi, takich jak Darolew, Dis i Evron, wymienił również Wardęgę, jednego z pięciu założycieli Goats. Przecież jak go Boxdel pytał na aferkach, to nic takiego nie gadał. Co się zmieniło? Czym ci zawiniłem? Myślą, słowo, słowem, uczynkiem czy zaniedbaniem? Czy ci Casio powiedział, żebyś coś tam poddymił? Niestety nie był w stanie przypomnieć sobie konkretnych słów, które były przyczyną jego antypatii wobec druida. Aha, czyli on jeszcze nie wie za co. Wie, że miał powiedzieć, że mnie nie lubi, ale nie wymyśl- zapomnieli wymyśleć, że dziennikarka może zadać pytanie, a za co go nie lubisz? I kurwa, nie, nie rozkminili tego, nie? Że może być takie pytanie i warto sobie jakąś odpowiedź przygotować. No tak to bywa z ustawianymi konfliktami. Wyraził frustrację, że nie jest w stanie podać dokładnych informacji, gdyż wydarzenie to miało miejsce już jakiś czas temu. Aha, czyli on mnie, zrobiłem coś, że już od jakiegoś czasu mnie nie lubi, ale na aferkach rok temu mówił, że, że wszystko git. Więc dziwne, nie? Jeżeli się buduje jakąś narrację, warto pamiętać, co się mówiło wcześniej. A mógłbym na przykład powiedzieć, że zrobiłem coś przez ostatnie kilka miesięcy temu, nie? To wtedy bym może to kupił. A tak to niestety nie kupuję. Bagietka przyznał również, że nie ma długotrwałej pamięci. Okej. Co dodatkowo utrudniało mu przypomnienie sobie szczegółów dotyczących tego konkretnego zdarzenia. Ja mu mogę rozpisać coś, nie? Za co mógłby mnie Bagieta nie lubić? Coś za pranki na przykład, że robiłem pranki tam, albo o kobiety wtedy tego Bubsmana, że to go na przykład wkurwiło, albo że y, jakieś inne pranki, straszenie ludzi. Coś takiego. Jeżeli to mia- bo już jeżeli idziemy w tą narrację, że dawno temu, nie? No to że pranki. Mimo braku szczegółów podkreślił, że utrzymuje swoje negatywne uczucia wobec Wardęgi, choć nie może precyzyjnie przypomnieć sobie, skąd taka, a nie inna decyzja.
<clears throat> Skąd... <laughs> Choć początkowo Bagietka sugerował, że nie jest zainteresowany walką z druidem z lasu, zmienił on później zdanie i wyraził gotowość do takiego starcia. Podkreślił jednocześnie, że konfrontacja z Sylwkiem na konferencjach prasowych mogłaby być dla niego wyzwaniem. No dobra, to ja od razu podaję cenę dla Prime'u milion dwieście. Nie ma problemu, jakbym dostał taką propozycję i by posypali, Sylwester Wardęga by mnie zagadał na konferencjach, więc by było ciężko. Chcielibyście zobaczyć Bagietkę w programie goats? Okej, jest moja oferta, możemy nawet... Znaczy wy możecie udawać konflikt, ja będę słuchał. Słabo to rozkminili trochę, nie? Mogli przynajmniej mu rozpisać scenariusz, w jaki sposób ma poddymić na wywiadzie. No cóż. No ale odczyta- przeczytałem to, więc haczyk został połknięty. Tylko że Prime teraz jest w ciężkie, ciężko ma, nie? Yy, I pytanie, oni by się mogli yy, jakby odbić od ziemi, gdyby mieli naprawdę teraz dobry budżet i mieli kogoś, kto ma mózg, żeby rozkminiać kartę walk, a nie, a weźmy kamerzystę, on ma milion na Instagramie, o Jezu, ile my sprzedamy, fame w strachu, ła! Mamy kamerzystę, to weźmy Kruszwila, przecież to jest inne uniwersum, fame w strachu, ła! O, mamy Kruszwila i kamerzystę, to weźmy Wiolkę, ona ma na pewno totalnie inne uniwersum niż, niż Kruszwil i kamerzysta. Wszystkie federacje w strachu, ła! No tak to kurwa nie działa. Ja nie wiem, kto tam to rozkminiał, nie? Ale to tak popierdolone było, że szkoda gadać. I teraz później dziwne. No brakuje nam golda. No i pytanie, czy teraz będą potrafili to zrobić lepiej, czy nie? Czy mają kogoś, kto im to ogarnie, czy nie?